Mój stary to fanatyk kolejnictwa. Pół mieszkania zajebane modelami pociągów. Najgorsze. Średnio raz w miejscu ktoś wdepnie w leżący na ziemi model czy tory i trzeba wyciągać w szpitalu, bo się gówno z plastiku łamie. W swoim 22-letnim życiu już z 10 razy byłem na takim zabiegu. Tydzień temu poszedłem na jakieś losowe badania, to baba z recepcji jak mnie tylko zobaczyła, to kazała buta ściągać, bo myślała, że znowu odłamki w nodze. Druga połowa mieszkania zajebana mechanikiem polskim, światem kolejarza, super składem XD i tak dalej. Co tydzień ojciec robi objazd po wszystkich kioskach w mieście, żeby skompletować wszystkie kolejarskie tygodniki. Byłem na tyle głupi, że nauczyłem go internety, bo myślałem, że trochę pieniędzy zaoszczędzimy na tych gazetkach, ale teraz nie dość, że je kupuje, to jeszcze siedzi na jakichś forach dla kolejarzy i kręci gówno burze z innymi fanatykami kolejnictwa o najlepsze składy itp. <gasps> Potrafi drzeć mordę do monitora albo wypierdolić klawiaturę za okno. Kiedyś ojciec mnie wkurwił. To założyłem tam konto i go trollowałem, pisząc w jego tematek jakieś losowe głupoty typu traksy jedzą gówno. Matka nie nadążała z gotowaniem bigosu na uspokojenie. Aha, ma już na forum rangę dyżurny ruchu za najebanie 10 kapostów. <sighs> Jak jest ciepło, to co weekend zapierdala zrobić zdjęcia pociągom. Od jakichś 5 lat każdy wyjazd miałem pociągiem, a ojciec pierdolił o zaletach tego żelaznego gówna. Jak się dostałem na polibudę, to stary przez tydzień pierdolił, że to dzięki temu, że jeździłem pociągami i dzięki temu znam się trochę na technice. Co sobotę budzi się ze swoim znajomym Mirkiem, całą rodzinę, o 4:00 w nocy, bo hałasują, pakując aparaty, bilety, robiąc kanapki i tak dalej. Przy jedzeniu zawsze pierdoli o kolei, za każdym razem temat schodzi w końcu na polskie koleje państwowe. Ojciec sam się nakręca i dostaje bólu dupy. Niedostatecznie o tabor dbają, tylko kradną chór. Ech. Robi się przy tym cały czerwony i odchodzi od stołu klnąc i idzie czytać wielką encyklopedię lokomotyw polskich, żeby się uspokoić. W tym roku sam sobie kupił na Wigilii jebaną kolejkę na całe kurwa 50-metrowe mieszkanie. Oczywiście do Wigilii nie wytrzymał, tylko już wczoraj ją rozpakował i złożył część w dużym pokoju. Ubrał się w ten swój cały strój kolejarza i siedział cały dzień w tym wszystkim na środku mieszkania. Obiad, karp, też tam zajadał. <sighs> Gdyby mnie na długość ręki dopuścili do wszystkich pociągów w Polsce, to bym wziął i rozpierdolił. Jak któregoś razu jeszcze w podbazie czy gimbazie miałem urodziny, to stary jako prezent wziął mnie ze sobą na robienie zdjęć pociągów w drodze wyjątku. Super prezent, kurwo. Pojechaliśmy gdzieś w pizdu, za miasto. Dochodziliśmy do linii kolejowej, a ojcu już się oczy świecą i oblizuje wargi podniecony. Rozłożył cały sprzęt i siedzimy na torach.
I patrzymy, czy coś nie jedzie. Po 5 minutach mi się znudziło, więc włączyłem Discmana. To mnie ojciec pierdolnął statywem po głowie, że sokiści usłyszą muzykę z moich słuchawek i nas przegonią. Jak przejeżdżał pociąg i się chciałem podrapać po dupie, to zaraz krzyczał szeptem, żebym się nie wiercił, bo puszę maszynistę i ten nie zapuści RP1. 6 godzin musiałem siedzieć w bezruchu i patrzeć na tory, jak w jakimś jebanym Guantanamo. Ojciec w listopadzie, jeszcze do tego było zimno jak sam Urodziny mam w listopadzie, jeszcze do tego było zimno jak sam skurwysyn. W pewnym momencie ojciec odszedł kilkanaście metrów w las i się spierdział. Wytłumaczył mi, że trzeba w lesie pierdzieć, bo tory stare i można podkłady naruszyć. Wspomniałem, że ojciec ma kolegę Mirka, z którym jeździ polować na pociągi. Kiedyś towarzyszem wypraw kolejowych był Hehe Zbyszek, człowiek o kształcie piłki z wąsem i 365 dni w roku w kamizelce PESA. Byli z moim ojcem prawie jak bracia. Przychodził z żoną Bożeną na Wigilię do nas i tak dalej. Raz ojciec miał imieniny, Zbysio przyszedł na hehe kielicha. Najebali się, oczywiście cały czas gadali o kolei i pociągach. Ja siedziałem u siebie w pokoju. W pewnym momencie zaczęli drzeć na siebie mordę, gdy generalnie lepszy jest byczek czy Gagarin, kurwa. Weź mnie nie w chuja, Zbychu, wiedziałeś ty kiedyś byczek pędzi? Hapsy już na drugim końcu Polski! Kurwa, Tadek Gagarin w Polsce już ponad 100 ton waży. Twój byk to mu może nasrać, naskoczyć. Co ty mi o Gagarinach pierdolisz, jak ledwo z Tonką jechałeś? Byk to jest król lokomotyw, jak lew jest król dżungli. No i aż się zaczęli nakurwiać. Zapasy na dywanie w dużym pokoju, a ja z matką musieliśmy ich rozdzielać. Od tego czasu zupełnie zerwali kontakt. W zeszłym roku zadzwoniła żona Zbysia, że Zbysio spadł z rowerka i zaprasza na pogrzeb. Odebrała akurat matka, złożyła kondolencje. Odkłada słuchawkę i mówi o tym ojcu, a ojciec: bardzo kurwa dobrze. Tak go za tego Gagarina znienawidził. Wspomniałem też o arcywrogu mojego starego, czyli polskich kolejach państwowych, tak zwanego PKP, czyli prędzej kurwa pieszo, albo poczekaj kiedyś przyjedzie. Stał się on kompletną obsesją ojca i jak na przykład w telewizji mówią, że gdzieś było trzęsienie ziemi, to stary zawsze mamrocze pod nosem, że powinni w końcu coś o tych kurwysynach z PKP powiedzieć. Gazety niekolejarskie też przestał czytać, bo miał ból dupy, że o kolejach i o aferach w PKP tak mało piszą.
Szefem oddziału PKP w mojej okolicy jest niejaki pan Adam. Jest on dla starego uosobieniem całego zła wyrządzonego polskim kolejom i ojciec przez wiele lat toczy z nim wojnę. Raz poszedł na jakieś zebranie kolejarzy, gdzie występował Adam. I stary wrócił do domu z podartą koszulą, bo siłą go usuwali z sali, takie tam inby odpierdalał. Po klęsce w starciu fizycznym ze zbrojnym ramieniem PKP ojciec rozpoczął partyzantkę internetową polegającą na szkalowaniu oddziału PKP i Adama na forach lokalnych gazet. Napierdalał na niego jakieś głupoty typu, że Adam był tajnym współpracownikiem UB, albo że go widział na ulicy, jak komuś gwoździem samochód rysował itd. Nie nauczyłem ojca intutor, więc się skończyło bagietami za skalowanie i stary musiał zapłacić Adamowi 2000 złotych. Jak płacił, to przez tydzień w domu się żyć nie dało. Ojciec kurwił na przekupne sądy, PKP, Adama i w ogóle cały świat. Z jego pierdolenia wynikało, że PKP jak jacyś masoni rządzą całym krajem, pociągają za sznurki i mają wszędzie układy. Przeliczał też te 2000 na bilety, karnety czy miejscówki i dostawał strasznego bólu dupy, ile on to mógł razy do Szczecina za te dwa pojechać. Kilkadziesiąt. Stary jakoś w zeszłym roku stwierdził, że musi zostać zorganizowanym miłośnikiem kolei, bo oni to lepszy dostęp do pociągów mają. Synek, tam to się prawdziwe okazy łapie, tam jest żywioł! Ale że oczywiście, by być w jakiejś organizacji, jakieś wpisowe musi być i jakiś sprzęt do renowacji pociągów. Jeżdżą po lokomotywowniach i stare pociągi malują, a go nie stać, więc zgadał się z jakimś Januszem kolei z okolicy, że mu to załatwi i na sprzęt się złożą z jakimiś innymi Januszami. Sprzęt będzie chował u jakiegoś Janusza. Ma dom i garaż, a nie małe mieszkanie jak my. I będą się tym sprzętem dzielili albo chodzili remontować razem. Na początku ta kooperatywa szła nawet nieźle, ale w któryś weekend ojciec się rozchorował i nie mógł z nimi pojechać. Miał oto olbrzymi ból dupy. Jeszcze ci jego koledzy dzwonili, pociągi jeżdżą jak pojebane i jakąś lokomotywę z lat 50. malują, więc mój ojciec tylko leżał czerwony ze złości na kanapie i sapał z wkurwienia. Sytuację jeszcze pogarszało to, że nie miał na kogo zwalić winy. I co zawsze robi. W końcu doszedł do wniosku, że to niesprawiedliwe. Że oni się bawią bez niego, bo przecież porówno się zrzucali na sprzęt i niedzielę wieczorem, jak te Janusze już wróciły z wyprawy, wyszedł nagle z domu, po godzinie wraca i mówi do mnie, że muszę mu pomóc z czymś przed domem. Wychodzę na zewnątrz, a tam nasz samochód z przyczepą, na niej jakieś kurwa farby, pantografy. Pytam się, skąd on to wziął, on mówi, że Januszowi zapierdolił z podjazdu przed domem, bo oni go oszukali, żebym łapał się z nim za sprzęt i wnosimy do mieszkania. Na nic się zdało tłumaczenie, że zajmie cały duży pokój. Na szczęście pantografy nie zmieściły się w drzwiach do klatki.
Więc stary stwierdził, że on je po prostu pod domem zostawi. Za pomocą jakichś łańcuchów, co były na przyczepie i mojej kłódki od roweru, przypiął je do latarni i zadowolony chce iść wracać do mieszkania, a tu nagle przyjeżdżają dwa samochody z Januszami, współwłaścicielami, którzy domyślili się, gdzie ich własność może się znajdować. Zaczęła się nieziemska inba, bo Janusze drą mordy, dlaczego ich rzeczy ukradł i że ma oddawać, a ojciec drze się, że oni go oszukali i on 500 zł się składał, a nie remontował ten weekend. Ja starałem się załagodzić sytuację, żeby ojciec od nich nie dostał wpierdolu, bo było blisko. Po kilkunastu minutach sytuacja wyglądała tak. Mój ojciec leży na ziemi, kurczowo trzyma się przyczepy i krzyczy, że nie odda. Janusze krzyczą, że ma oddawać. Jeden Janusz ma rozwalony nos, bo próbował leżącego ojca odciągnąć od przyczepki za nogę i dostał drugą nogą z kopa. Dwóch policjantów ciągnie ojca za nogi i mówi, że jedzie z nimi na komisariat, bo pobił człowieka. We wszystkich oknach dookoła stoją sąsiedzi. Moja stara płacze i błaga ojca, żeby zostawił te pantografy, a policjantów, żeby go nie aresztowali. Ja smutna żaba.png. W końcu policjanci oderwali starego od przyczepki. Ja podałem Januszowi kod do kłódki rowerowej i zabrali wszystko, rzucając wcześniej staremu 500 zł i mówiąc, że nie ma już do przyczepki żadnego prawa i lepiej dla niego, żeby się nigdy na pociągach nie spotkali. Matka ubłagała policjantów, żeby nie aresztowali ojca. Janusz, co dostał w mordę butem, <laughs> powiedział, że on nie będzie się pierdolił z łażeniem po komisariat i ma to w dupie, tylko ojca nie chce więcej widzieć. Stary do tej pory robi z Januszami gówno burzę na forach dla miłośników kolei, bo założyli tam specjalny temat, gdzie przestrzegali przed robieniem jakichkolwiek interesów z moim ojcem. Obserwowałem ten temat, widziałem, jak mój ojciec nieudolnie porobił trollkonta typu Szczepan 54, liczba postów 1. Ten temat założyli jacyś idioci, znam użytkownika. Stary, podłoga Anona od dawna i to bardzo porządny człowiek i super się zna na kolei. Chcą go oczernić, bo zazdroszczą jego uchwyconych pociągów. Potem jeszcze używał tych trollkont do prześladowania niedawnych kolegów od sprzętu. Jak któryś z nich zakładał jakiś temat, to ojciec się tam wpierdalał na trollkoncie i na przykład pisał, że chujowe pociągi łapie i widać, że się nie zna. Z tych samych trollkont udzielał się w swoich tematach. I jak na przykład wrzucał zdjęcia spotkanych przez siebie pociągów i pisał: no, gratuluję okazu, widać, że doświadczony miłośnik kolei. A potem się z tego cieszył i kazał oglądać mi i starej, jak go chwalą na forum.